Czy znasz już maskę biocelulozową? To opakowanie zbiorcze, w którym są cztery maseczki. Zaraz powiem, co w nich takiego wspaniałego. Powiem, jak je stosować, używać. Proszę, jeśli ją znasz, zostaw komentarz. Tkanina z biocelulozy oddaje cały produkt. I to jest hitowa informacja, ponieważ mm, w środku w tej, ta maseczka ma trzy warstwy. Trzy warstwy. Pierwszą się zdejmuje, trzecią się zdejmuje, <clears throat> środkowa to jest ta bioceluloza. Najpierw zdejmujemy jedną warstwę, przykładamy tą środkową do twarzy i wtedy zrywamy tę zewnętrzną warstwę. Bioceluloza charakteryzuje się tym, że oddaje calutki produkt do skóry. Będziesz mogła obserwować, jak wnika ta maseczka w skórę, bo ta bioceluloza jakby będzie stawać się coraz taka bardziej wysuszona. E, co w niej jeszcze takiego wspaniałego? Sól sodowa kwasu hialuronowego chroni skórę przed <clears throat> wysychaniem i łagodzi podrażnienia. Dla wszystkich osób, które mają suchą skórę, mają tendencję do suchej skóry, do przesuszania się skóry, do takich suchych placków nawet, bym powiedziała, bo są takie przypadłości. Ekstrakt z kwiatów orchidei rozjaśnia. Adenozyna zwiększa poziom białek, ogranicza skurcz włókien mięśniowych w okolicach mimiki. I to jest hitowe, przy tym się zatrzymam, Z, czyli <clears throat> ogranicza skurcz włókien mięśniowych, czyli w okolicach mimiki. Czyli dla wszystkich osób, które mają lwią zmarszczkę, kurze łapki, czy tutaj jakieś bruzdy, to są mimiczne zmarszczki. I właśnie ten składnik ogranicza skurcz włókien mięśniowych, więc warto w naszych przypadkach, mówię też o sobie, stosować. Niweluje worki i opadającą powiekę. Niweluje worki pod oczami i opadającą powiekę. Jest ta maseczka bardzo skuteczna przy oparzeniach słonecznych i to absolutnie przekonałam się <laughs> sama. <clears throat> I teraz ceramid trzy. Szczególnie przy skórze cienkiej, suchej, starzejącej się. Ceramid trzy jest bardzo ważny. W ogóle ceramidy są bardzo istotne przy takiej skórze e, właśnie, która ma tendencję do, do tego, żeby ta warstwa hydrolipidowa się gdzieś zachwiewała, e, ponieważ ceramidy e, sprawiają, że tak jakby mur na naszej skórze, mur ochronny jest szczelny. Tokoferol, <laughs> mój ulubiony składnik, ponieważ ja mam skórę bardzo wrażliwą i tendencję do rumienia, tak, do wybuchów czerwonych policzków. Już tego nie mam dzięki Mary Kay, bo stosuję właśnie kosmetyki z witaminą E. E, tutaj jest właśnie pochodna witaminy E, tokoferol, wzmacnia barierę hydrolipidową, zwiększa elastyczność i uwaga, właśnie ukrwienie skóry. Wielkimi literami mam zapisane w moich notatkach, ogranicza rumień, ogranicza rumień. E, oczywiście to się dzieje od razu po zastosowaniu jednej maseczki, ale wiadomo, że chociaż raz w tygodniu robiona daje jeszcze lepsze rezultaty. Ekstrakt ze znieczulecznika i to jest hitowy składnik, bo jest to składnik, e, który odkryli Indianie i stosowali na tam bóle zębów. E, on działa przeciwbólowo. I uwaga, dlaczego jest w tej maseczce? Ma zdolność przenikania przez barierę, chy, przez barierę warstwy rogowej naskórka. Czyli ten znieczulecznik ma zdolność przenikania, penetrowania przez barierę warstwy rogowej naskórka, pobudza do wytwarzania kolagenu i elastyny, rozluźnia mięśnie mimiczne i wygładza, przez to, że jest jakby przeciwbólowy, rozluźnia mięśnie mimiczne i wygładza. To tak zwany, ten znieczulecznik to tak zwany botox-like, czyli efekty znieczulecznika stosowanego regularnie są jak botoks ziołowy, roślinny. Efekty znieczulecznika stosowanego regularnie są jak botoks roślinny.
Ekstrakt z ziaren owsa odbudowuje barierę ochronną skóry. Sól kwasu glicyryzynowego <laughs> z korzenia lukrecji penetruje przez barierę, znowu penetruje przez barierę rogową, więc można powiedzieć, że ta maseczka jakby głębiej działa. Ogranicza działanie e, hialuronidazy, to jest e, enzym powodujący rozkład kwasu hialuronowego. Już wiemy, że kwas hialuronowy e, musi być w skórze, on jest naturalnie w naszej skórze, ale z czasem tracimy zdolność do jego generowania i nasza skóra staje się mało jędrna. A kwas hialuronowy tak jak gąbka nasączona wodą, musi, skóra jak gąbka jest, musi być nasączona tym kwasem hialuronowym. Gąbka musi być cała mokra, wilgotna, nasączona wodą. Wtedy najlepiej działa. Więc ten też redukuje właśnie zaczerwienienia i zmniejsza produkcję melaniny, czyli naturalnego barwnika skóry, przez co efektywnie nie zmniejsza widoczność przebarwień. Czyli na przebarwienia jest też ta maseczka. <laughs> Niesamowite. Działa przeciwłojotokowo w, przy, w przypadku skóry mieszanej. Jeszcze raz to powiem. W przypadku skóry mieszanej działa przeciwłojotokowo. Wow! I teraz jak i komu, nie, jak stosować? Już wspomniałam o tym, że w opakowaniu zbiorczym są cztery sztuki. Już wspomniałam o tym, że warto sobie raz w tygodniu, to jest takie chyba minimum, <laughs> stosować, ale też wiele osób stosuje okazjonalnie, jak jest impreza, jak jest super wyjście. Ja też tak robię. <laughs> Choć co by było, gdybym stosowała codziennie, jakbym mogła wyglądać. Natomiast wiemy, że rozdzieramy to, tam jest taka maska w trzech warstwach. Jedną z nich ściągamy, tą środkową przykładamy do twarzy, wyrównujemy i tę zewnętrzną ściągamy. I tak trzymamy przez dwadzieścia trzydzieści minut. Ja trzymam po prostu do momentu, aż widzę, że ona jest sucha. I już tego nie zmywamy, to już zostajemy w tym, a nawet wklepujemy nadmiar tego, bo to płynu trochę zostanie w opakowaniu, więc wklepujemy sobie to jeszcze na twarz i tego już nie zmywamy. Co, jak stosować jeszcze? No przede wszystkim, tak jak wszystkie maski, stosujemy na skórę oczyszczoną. A największa skuteczność jest na skórze, która jest po złuszczeniu. Warto przed każdą maseczką zrobić sobie peeling, bo wtedy ta skuteczność maseczki jest większa. E, może kobietom, które mają właśnie e, albo e, skórę bardzo mieszaną, bo wiemy już, że redukuje ten łojotok, albo skórę suchą, bo wiemy, że penetruje głębiej i głębiej nawilża. Nie chcą się oszczekiwać, ale chcą coś naprawdę ekstra luksusowego i skutecznego, i bezpiecznego do swoich mimicznych zmarszczek, które po prostu kochają maseczki. Może mm, kochają kosmetyki luksusowe. Um, Cena katalogowa całego opakowania czterech sztuk to trzysta czterdzieści trzy złote. E, wspomniałam, że cztery sztuki jest w opakowaniu, jedna sztuka wynosi osiemdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć, więc można powiedzieć, że taki zabieg luksusowy, tak, taką maseczkę luksusową ekstra, możemy sobie same w domu zrobić e, bez wychodzenia. E, I powiem tylko, że tu są takie składniki, że to jest takie działanie, które naprawdę jest skuteczne, naprawdę jest bezpieczne i naprawdę e, myślę, że gdyby mm, właścicielki salonów kosmetycznych e, znały tę maseczkę, chciałyby ją wprowadzić do swoich usług. Em, jeśli znasz, zostaw komentarz, a jeśli dopiero zamierzasz poznać, zostaw komentarz za jakiś czas, jakie są Twoje wrażenia.